Hej i witam wszystkich w kolejnym odcinku serii Indie Fun, serii poświęconej grom niezależnym. Dzisiaj zaprezentuję wam grę Robot Vacuum Simulator 2013 i jak z tytułu wynika, wcielimy się w robota odkurzacza i naszym zadaniem oczywiście będzie jeżdżenie po mieszkaniu i zbieranie wszystkich zabrudzeń. <laughs> Oczywiście koncept gry już na samym początku jest dość zaskakujący i to jest to, co pewnie przyciąga największą uwagę. Więc tak, mamy kampanię, Duel Mode, czyli możemy grać jednocześnie w dwie osoby naraz i zobaczyć, kto jest lepszym odkurzaczem. Jeśli znacie jakiegoś fana tego typu wrażeń, to polecam. Zabawa na parę dobrych godzin. I mamy też credits, czyli kto stworzył tą grę i w ogóle. Niestety nie włączę ich, ponieważ nie da się z nich wyjść i przewijają one się przez strasznie długi czas. W deskrypcjach napiszę co i jak w każdym razie. Więc przejdźmy do samej rozgrywki. I na samym początku tak dość niepłynnie to chodzi, ponieważ wszystkie grafiki się ładują. Kiedy się dopiero załadują, to powinno być nieco lepiej. I niestety obojętnie jakie tam opcje graficzne włączę, na początku zawsze jest takie przycięcie. No więc sama rozgrywka, jak widać, jest <laughs> bardzo ekscytująca. Jeździmy sobie odkurzaczem po mieszkaniu i zbieramy te pyłki, czy też te kulki i zasysamy je. Nie ma za bardzo niczego więcej do zrobienia, to wszystko, co możemy zrobić. No cóż, w tle przygrywa nam taka dość relaksacyjna, fajna muzyka. Cała grafika ogółem całkiem nieźle się prezentuje. Gdyby nie tylko nie to, że zawsze na początku jest ten problem z ładowaniem grafiki, gdy się włącza grę, to nie miałbym do nich większych zastrzeżeń. Szkoda też, że nie można nieco szybciej jeździć, bo strasznie powoli się jeździ tym odkurzaczem, robotem odkurzaczem. Zawsze się zastanawiam, czy ktoś naprawdę miał marzenie takie od dziecka, żeby stworzyć grę jako robot odkurzacz i uczył się przez to programowania, tworzenia grafiki trójwymiarowej i ogółem wszystkiego, żeby później spełnić to marzenie, czy tak po prostu któregoś dnia rano się obudził i stwierdził, ha, na świecie jeszcze nie ma symulacji robota odkurzacza. <laughs> Cóż, w każdym razie dzięki takim osobom powstają takie gry. Cóż, przejdź może do innego pokoju. O, do kibla nie idę, wiem, co tam może być na podłodze. <laughs> Przejdźmy do pokoju dziecięcego. Chyba, albo tam nastolatka jakiegoś, nie wiem, nie jestem pewien, trudno określić po obrazie tylko. O, nie, założę się, że wiem, co jest pod łóżkiem. <laughs> A i może jednak się mylę. W ogóle jakoś pusto tutaj, coś mało realistycznie wygląda to.
Taki mały jazz w tle leci, całkiem ładnie pasuje, całkiem fajna ścieżka dźwiękowa. No cóż, tu nie ma za dużo więcej niczego do oglądania. Niczego pod łóżkiem nam nikt nie zostawił. No dobra, skuszę się jednak wizytą w toalecie. Jeśli tylko tam dojdę, jeśli zdążę. Zanim się prąd skończy. Oj, dużo tych czegoś, tegoś, co mam zbierać. Nie mam pojęcia, czy jeśli uda nam się zebrać wszystkie te brudy, to gra wynagrodzi nas nowym etapem, czy po prostu się skończy, czy w ogóle cokolwiek się stanie. Ale nie mam zamiaru się przekonywać, jeśli chcecie, to sami ściągnijcie tą grę, zapraszam was, naprawdę polecam. I został nam chyba jeszcze jeden pokój, myślę, że go tylko zobaczę i skończę <laughs> ten filmik, bo nie wiem za bardzo, co mogę jeszcze pokazać w tej ekscytującej rozgrywce. Sama gra jest oczywiście darmowa, do ściągnięcia, link jak zwykle w deskrypcji. Waży ona chyba 70 mega po rozpakowaniu, więc nie waży zbyt dużo. Jeśli ktoś jest po prostu ciekawy, <laughs> jak to wygląda, gdy samemu się gra, to zapraszam. Może jest coś, czego nie odkryłem, kto wie. No i kuchnia. Więc tak, mieszka tu jedna osoba, więc to pewnie ani nie dziecko, ani nie nastolatek. Jeszcze może podejdę do drzwi wejściowych, może coś tam jest. Całkiem fajne mieszkanie, nie? Całkiem ładnie się prezentuje, dość minimalistyczne. Nie wiem, czy to wynika, że tak twórca chciał, żeby wyglądał ten pokój, czy po prostu nie chciał za dużo obiektów trzywymiarowych wprowadzać. Ciekawe, czy nam się bateria kiedyś wyczerpie. No cóż, jak tylko dojadę do tych drzwi, obiecuję wam, że skończę ten <laughs> odcinek. No, w każdym razie to byłby chyba na tyle już, bo chyba nic więcej się nie stanie. Zapraszam was do komentowania, do sprawdzenia tej gry, jeśli was zainteresowała. I do zobaczenia w następnym razie. I no, w następnym odcinku. Na razie.